Cisza na planie, nagranie! Kamera, akcja! Cześć! Z tej strony Tomek. Powiem tak, co dzisiaj? No, ostatnim razem było, karbo, było carbonara, oczywiście najbardziej śmieszyły mnie komentarze, że ja daję czosnku, drugi komentarz, e, nigdy do czosnku się nie <laughs> dodaje. W kuchni jest tak, że no po prostu jest to rzecz umowna. E, co dzisiaj chciałem pokazać? Świetne, naprawdę proste w wykonaniu dan-, danie, bo naprawdę nie trzeba wiele przypraw. E, dosyć może jest czasochłonne, e, ale powiem tak, bardzo efektowne, nie? E, można zaprosić gości, jak się goście spóźnią, to on już będzie leżał na stole nawet pół godziny i będzie cały czas gorący. E, co jeszcze, no może poruszę jeszcze jedną inną kwestię pod kątem bąglera, e, dla bąglerowców. Otóż tak, takie mięso możemy robić także, yy, znaczy dobra, powiem co to jest w ogóle. Kurczak cytrynowy w masie solnej. E, ale można tego samego kurczaka robić, może już niekoniecznie cytrynowego, tylko przyrządzić go przyprawami, jakimi lubimy, w glinie. Z tym, że no, glina akurat nie jest może materiałem biologicznie czystym, więc najpierw do obłożenia tego kurczaka, już przyprawionego, można byłoby użyć liści, nie wiem, kapusty, łopianu lub jakichś innych takich szerokich buraka cukrowego na przykład, e, innych roślin i dopiero właśnie ładnie dopiero obłożyć gliną. E, powiem Wam tak, kurczak wychodzi niesamowicie soczysty. E, ktoś powie, no tak, ja piekę w, ręka, w rękawie i też jest soczysty. Otóż nie, w rękaw, zawsze rękaw nakłuwamy i cała para nam się wydobywa. Jeżeli mamy dobrze zrobionego kurczaka w masie solnej, cała woda, no może nie inaczej, no dziewięćdziesiąt procent zostaje, nic nam nie ucieka. No gdzieś tam nam ucieknie, bo to nie oszukujmy się, to nie jest jakieś naczynie e, typu szybkowar, bardzo szczelne, gdzie utrzymuje nam wysoką temperaturę, bo nam rozerwało. Będzie uciekało, ale będzie uciekało minimalnie. I ten kurczak cytrynowy, on jest tak soczysty, że naprawdę petarda. Zapraszam na kurczaka cytrynowego. Kamera, akcja. To jest wszystko, co nam potrzeba. Może teraz powiem dokładnie co, gdzie i jak. Tu mamy jedną cytrynę, pokrojoną tak na pół i w takie ósemki, nie? Dwa takie kawałki masła, szklanka wody, jeden kurczak. Teraz tak, siedemset gram mąki, takie dobre pół kilo soli, setka oleju i tam, moment, a, a, a.
O, tu, tu mamy. Papryka, sól i pieprz. I olej sojowy. No i teraz idziemy, wycentrujemy na naszego kurczaka. Może tylko poodstawiam to, co chwilowo jest nie, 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 niepotrzebne. Na razie to, co jest priorytetem. No i bierzemy tego naszego kurczaka. I co robimy? Olej, papryka, sól i pieprz. No i tak, można go y, robić z takim godzinnym może wyprzedzeniem. Można go robić na przykład i z, y, na żywo, czyli przed podaniem. I powiem Wam szczerze, że czy tak, czy tak zrobimy i tak będzie dobre. To mogę Wam powiedzieć. Tego naszego kurczaka smarujemy. Smarujemy. A, to zapomniałem. Skrapiamy go w ogóle cytryną, nie? Tu, o, tak. I on nam troszeczkę będzie poleżał w marynacie, zanim zrobimy zapraw, tą solną marynatę, to on się nam troszeczkę już tutaj scytrynuje. Drugą rzeczą, o, dobra. I mamy tutaj takie dwie ćwia- tego ćwiartki kurczaka. Moment, czy to będzie widać? Uciekł mi spoza kadru. To wkładamy mu w dupcie. Faszerujemy go tutaj, o, cytryną. Możemy jeszcze tymi skórkami. Co jest ważne, cytrynę lekko sparzyć i dobrze wyszorować, nie? Żeby te woski, którymi ona jest pokrywana podczas mm, przewożenia i całe tam, cała reszta, no, zostały zmyte, nie? Można kupić jakieś tam e, bio, eko cytryny, nie ma żadnego problemu. I tutaj smarujemy go od tego. No, trochę się bałagan zrobił w kuchni. No, ale jak to się mówi, nie ma róży bez ognia. Pozdrawiam moich wszystkich subskrybentów. Mam nadzieję, że zauważyłem, że w ogóle generalnie rzecz biorąc, e, ci, co komentują, to raczej należą do daniów, do dan, co lubią dania mięsożerne, są mięsożercami. No tak jak ja zresztą. Cieszę się bardzo. O, wypada nam cytryna, ale to nic. Zaraz włożymy ją i tu naszego kurczaka taką gumką zepniemy.
I mamy go tak zaczopowanego, tego naszego kurczaczka. O, nic nam nie ucieknie. Drugą ważną rzeczą, następną operacją jest zrobienie tak pod skórą takich kieszeni. Kieszeni. I w te kieszenie włożymy troszeczkę masła i cytrynę. No chodź tu. No nieraz tak to bywa. Przy kamerze nie uda się wszystko ładnie, pięknie. Co nam masełko da nam naprawdę taki aromat maślany. W połączeniu z cytryną, powiem wam, będzie petarda. Dobrze by było, jakby mm, te masło było zamrożone, czyli generalnie zanim przed pokrojeniem wziąć, skroić, zamrozić, żeby po prostu to masło nam się zbyt szybko nie roztopiło. Ono ma się po prostu powoli roztapiać. Dobra. I o. Tak, bo tutaj się nam trochę. Jak to wygląda? No. I teraz naszego, teraz przechodzimy do masy solnej. No. Dobra, mamy taki pojemnik, tą mąkę, sól. Jeszcze trochę wezmę sobie mąki na podsypkę, bo będzie może trochę mało. O. Dobra. I bierzemy, musimy to wymieszać. Oczywiście ktoś ma inny przepis na masę solną, nie? No, przepisu na masę solną jest po prostu masakryczna ilość. Dodaję olej, yy, płatki zbożowe jakieś, co kto lubi. Ja czyli ja mówię, to jest zero przecinek siedem kilograma mąki, pół kilograma soli i taka masa jest wystarczająca. Można tak jakby zrobić w glinie. Wlewamy wodę. Jak się okaże, że jest mało, to dodajemy. Nasza masa solna musi mieć półpłynną konsystencję i będzie mało chyba. Albo i nie. I wyrabiamy. Jeszcze dodam wody.
To zrobimy w przyspieszonym tempie. Bierzemy gdzieś taką, dzielimy na dwie połówki, mniejszą i większą, i rozwałkujemy. To jest podstawa naszego kurczaka. Ja ją będę piekł, znaczy na blaszce od pizzy. To jest o tyle właśnie w miarę taka foremna. To zaraz zobaczycie. Blachę. I tak staram się delikatnie, żeby nie porwać, położyć tam moją. O. Teraz robimy e, przykrycie naszego kurczaka. Już. Widać tutaj? Blachę nie widać. Dobra, zaraz będzie widać. Przekładamy naszego kurczaka. O. I uwaga, nie? No mają prawo się porobić, nie? Ale bierzemy wtedy kubek z wodą. Ładnie wodą uszczelniamy. Tu mamy dziurkę. Taką zwilżamy ją. Naszą masą solną utykamy. Można też tym pędzelkiem mam. Mam go gdzieś, ale nie chcę już mi się go teraz wyjmować. Ładnie uszczelniamy. O, tu nam zostało jeszcze trochę. To możemy też uszczelnić. I tak całego tego naszego kurczaka musimy dobrze uszczelnić, żeby nam ta woda, która jest zawarta w środku, nie uciekła. O, zobaczcie. Tutaj można jeszcze zagiąć.
Mówię, tak samo można robić z gliną. Tylko mówię, obwinąć, trzeba obwinąć go liśćmi, które umytymi zresztą, nie bezpośrednio w glinie. I piec w żarze około dwóch, dwóch i pół godziny na pewno wyjdzie. Będą warunki takie jak w piekarniku. Powiem tak, może nawet jeszcze być lepsze, bo przejdzie tak zwanym może dymem, który jest w naszym żarze. Będzie lekko dymny, ale na pewno będzie pyszny, soczysty i cytrynowy. Tu jeszcze trzeba zakleić. O, widzicie? Jeżeli o, to już jest taka metaloplastyka. Tutaj też. Ale woda ładnie nam to zaklei. A jeżeli minimalnie nawet puści nam gdzieś tam, no niestety to powiem tak, e, tam <laughs> dosyć wysokie ciśnienie będzie panowało. Jeżeli nawet nam puści troszeczkę e, gdzieś którędy, nie ma się naprawdę co martwić, bo i tak nam dużo nie ucieknie, a będzie naprawdę mega soczysty. I nie wspomnę, że mega cytrynowy, bo powiem, to nie będzie, on nie będzie kwaśny jak cytryna, tylko będzie bardzo intensywny smak cytryny. Dobra. Tak wygląda. No i powiem wam tak. Jeszcze jest gorące. Wyjąłem go czterdzieści minut temu z piekarnika, czyli siedział dwie godziny i czterdzieści minut na świeżym powietrzu. No nie na świeżym. I uwaga. Zrobię właśnie tak, może zobaczę do celów filmowych. Zaraz goście przyjdą. Oczywiście się spóźni. O, chyba się nie spóźni, bo przyszedł. A, cześć Darek.
Co się stało w tamtym
Nic się nie stało, Darek. Właśnie
A czemu to jest?
otwieram. Zobaczcie, jakie to jest twarde. Spóźniłeś się, Darek, ale na całe szczęście będzie dobre. I przekrawamy tego naszego kurczaka z masy, w masie solnej. Jest gorący, jeszcze paruje. O! Trzeba użyć niezłej siły. Patrzcie. Jeszcze paruje. Twarde jak kamień. Więc, ale to takie dosyć efektowne otworzenie. Masy solnej oczywiście nie jemy. A za chwileczkę będą <clears throat> pieczone ziemniaki i mizeria. Ale zaraz, zaraz. Nie byłbym sobą, Jakbym nie spróbował. Zobaczcie, mięciutkie mięso. O kurde. Au. Pycha. Powiem wam tak. Jestem głodny. Kurczak wyszedł dla mnie petarda. Pieczone ziemniaczki. Do tego kurczak. I wydaje mi się, zobaczcie, praktycznie nie trzeba używać noża. Kurczak sam odchodzi. To. I do tego może pokażę, żeby było lepiej widać. O. Tu troszeczkę. Darek, lubisz mizerię? Darek lubi mizerię. Dla mnie bomba. Polecam.